I dzień doberek z rańca, buenos dias, moje panie, zrobię wam śniadanie, hehe. Coż, no i coż, kurde, to jest nowe słowo, <laughs> słuchajcie, na dzisiaj. Właśnie zmierzam do barbera, gdzie się wyszczygę na pięknego, słuchajcie, latynosa o blond włosach i niebieskich oczach. Tego nie ma, słuchajcie, w krajach latino. <laughs> A następnie lecę, słuchajcie, do mojej babci. Jedziemy rowerkiem, więc dzisiaj pojedziemy. Idę się trochę przekąpać, wykąpać, bo jeszcze tego nie zrobiłem, a to jest najważniejsze. I co, słuchajcie, działamy, lecimy z tym dniem. Dzisiaj piękna pogoda za oknem. Zobaczcie, jak pięknie jest. Zobaczcie, jak pięknie. No kurde, cudownie. Cudownie. Blokowiska, proszę Państwa, krzyczą z radości. A tam leci samolot. Pranie też, słuchajcie, się robi. Majteczki już prawie, słuchajcie, są cieplutkie i gotowe do założenia. <laughs> Skarpetuszki też. Nie wiem jak wy, ale ja akurat lubię, może nie lubię, ale toleruję robić pranie. A wiecie czego nie lubię? Nie lubię zmywać. Do zmywania mam jakiś taki, no nie wiem, wstręt, no tak średnio, ale no czasem trzeba, jak nie ma, słuchajcie, że tak powiem, zmywarki, a jeżdżę w miejscach, gdzie tego nie ma, no i wtedy, słuchajcie, się zaczyna, że muszę od razu to zrobić, bo jak nie zrobię tego od razu, to jest masakra. Kochani, tak to się wygląda. Opa. Zero. I lecimy, słuchajcie, moja machina. Oscypki mam, kochani, dla babci. Jadę się szybko obciąć. I co, jazdunia, no. Rower jest. To widzimy się, słuchajcie, już po obcięciu. Będę piękny, zobaczycie. Piękniejszy niż jeszcze teraz. <laughs> Voila, proszę Państwa, ja już obstrzyżony, elegancko się czuję, ponieważ jak się obstrzygę, to dodaję sobie +2 do mocna dzisiaj. A w ogóle, słuchajcie, jestem na ulicy, na dzielnicy Łazarz w Poznaniu. I tutaj, kochani, jest taka ciekawostka, że w co roku w Sylwestra, w dawnych czasach, spotykali się ludzie na tym rondzie tutaj, dawali sofy, meble oraz inne różne rzeczy, które by mogły się palić i tu się paliło. To była taka tradycja tutaj Małeckiego, słuchajcie, no i to zawsze było potem pełno policji w bramach, nie w bramach. Tutaj normalnie były eskapady. To, co się tutaj działo, słuchajcie, to <laughs> było naprawdę grubo. Kiedyś to w ogóle chyba te czasy były takie bardzo, bardzo, to bardzo, słuchajcie, no nieznośne, nie? <laughs> Ludzie byli bardziej, słuchajcie, tutaj, no tu się działy eskapady w ogóle na Łazarzu w Poznaniu. Było grubo. I to co roku tradycja była. Nie wiem, czy teraz, bo dawno nie byłem tutaj, słuchajcie, na Sylwestra, ale kiedyś tak się Poznań bawił, więc to jest ciekawostki. No, kochani, już trochę zjedzony. Jeszcze raz powtórzymy, proszę.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Pyszne. Teoś?
O, Teoś.
Ale panuje nad sobą.
Zobaczcie. Iwonka zadowolona. Nie wiedziała, że to będzie się kręciło, więc <laughs> jest teraz szokowana trochę.
Co? No
A to jest, słuchajcie, Teoś, nasza rodzinka. No zobaczcie, zobaczcie, co on robi. O, chce kamerę. O, patrzcie, co robi.
Przedstawiasz się, tak?
Cześć, jak masz na imię? Spotkałem mojego przyjaciela z judo, którym trenowałem, bo wy tego jeszcze nie wiecie, ale trenowałem judo przez w sumie pokaźną sumę lat, ale tu nie o tym, bo to będzie osobny odcinek, słuchajcie, trzeba z tego zrobić. Zobaczcie, jak słuchajcie to jest, że po tylu latach, a my się znamy od którego? 2000...
To jeszcze jak Judo Filip na Wildzie.
Kurde. 19 lat chyba już, nie? 20 lat już.
No.
I się już człowiek nic nie zmienił. Cały czas kończy podstawówkę, słuchajcie. <laughs> Ja cały czas przy szkole. <laughs> Ale wiecie, co jest najważniejsze? Że uśmiech pozostaje. <laughs> A tu jest, słuchajcie, Łazarski rejon. Ten, kto wie, to bonus BGC, znana legenda, która teraz w sumie potrzebuje pomocy, więc wspieramy go. To właśnie tutaj, słuchajcie, zamieszkiwał. A to w ogóle kiedyś był rynek, gdzie można...
Zamieszkuję cały czas.
Zamieszkuje?
No.
A, no to może...
Metaliera.
No to dalej jest, słuchajcie, kariera łazarska, ale tutaj kiedyś można było kupić broń, kiedy nie było <laughs> tego tutaj statku kosmicznego. Bo kiedyś to były stragany, a na tych straganach, słuchajcie, no przeróżne rzeczy się sprzedawało. I sami wiecie, jak kiedyś było, inne czasy w ogóle. Teraz tak naprawdę też wszystko kupisz, ale chyba już przez drogę internetową, nie? Ja musiałem się cofnąć, słuchajcie, zobaczcie tą w ogóle starą willę oldschoolową. Jak ona, kochani, wygląda, no. To się nazywa old school, słuchajcie. Czasami z dywanów na takie dywany, a pamiętajcie, to nie ma różnicy. Najważniejsze jest to, co nosicie tu, jaki jest vibe na zewnątrz, yo. Ale wiadomo, wygoda jest fajna. <laughs> Ja, słuchajcie, się pofarbowałem pierwszy raz od 3 miesięcy i uważam, że chyba za mocno troszkę. Nie wiem, ocencie sami, ale ja wam powiem tak, że warto próbować nowe rzeczy. Ja już zapuszczałem włosy i mi włosy w ogóle, słuchajcie, nie zarastają, nie rosną w takim tempie, jak ja bym chciał. No ale dzisiaj patrzę, że muszę jednak jeszcze chyba umyć to, bo no, może za mocno, może nie, może tak przesadzam. Nie wiem, no. Więc jedziemy, słuchajcie, teraz na poznanie mojej babuni. Znowu biorę oscypka i lecę. I co? No moja babcia jest zajebista. <laughs> Tutaj jest kawał historii. Właśnie na tym, słuchajcie, osiedlu. Ja chodziłem, słuchajcie, do babci. Tu miałem dwie babcie obok siebie. Znaczy mam w sumie. Tutaj jednej babci już nie ma, ale w sensie dziadek mieszka w jednym, babcia w drugim. Ale to nie para, tylko, że tak powiem, z dwóch stron dziadkowie. I tutaj właśnie się wychowywałem. Tutaj, słuchajcie, biegałem, tutaj się wspinałem na placu zabaw na poręczach. Skakałem, robiłem różne kombinacje, łapałem zwierzątka. Dopiero pamiętam, łapałem je do takiej miski.
Tu łapałem zwierzątka. Tu łapałem zwierzątka do wiaderka i je przytrzymywałem, słuchajcie, potem je oczywiście wypuszczałem. Ale ogólnie to od razu się łezka kręci. Ja ile można tutaj fajnych wspomnień wydobyć, no. Jak się chodziło do kogoś, nie mając telefonu, wiedziało się, gdzie kto jest, jak potrafiło się spędzać wolne w jednym miejscu po 3 godziny i jeszcze nie chcieć wracać do domu. To słuchajcie, są mega, to mega fajne wspomnienia. No teraz lecimy do babci mojej, ukochanej, malutkiej i zobaczymy, co tam u niej. Oscypka wziąłem, dobra, bo już się przestraszyłem, że nie mam. I co? I wchodzimy. Jo!
No hej.
No hej!
No hej.
Cześć dziewczyny.
Cześć, chłopczyku.
Mój zlot moich dziewczyn. Są o. Moje dziewczyny czekają już, słuchajcie. No kochanie, dziękuję ci bardzo za obiadek. No, jesteś moją pychotką. Nie mówię o twoim jedzeniu. O, głodny byłem. Nie działa.
No jak, w domu nic nie macie?
Nie, są na nogach. Rano miałem hiszpański.
Nie chcę, to nie je.
Co kto nie chce?
Dobra kiełbasa.
Najlepsza babcia na świecie.
No wiesz, Hanka mówi, że tam biorą tyle, i ta też 40 zł kilogram kosztuje.
Słuchajcie, to są siostry. Jak widzicie, są piękne. Pokiwajcie. No co? Pięknie wyglądacie, dziewczyny. Nie dosyć, że ładne, to mądre jeszcze.
Pierdolisz tam.
<laughs> Ale pięknie wyglądacie i wy jesteście, tak mogę... Słuchajcie, to są dziewczyny tego samego wzrostu. Czy ktoś jest wyższy?
Ja.
Okej. Ciocia Hanka. Gili, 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 gili.
Nie rób.
Gili, gili, gili.
Łukasz.
Co?
I potem pokazujesz.
Ciebie to mogę wszędzie pokazać, jesteś najpiękniejsza na świecie.
Tak.
No tak. Po odwiedzinach mojej babuni kochanej. No widzieliście, no ona jest przesłodka i przekochana. No. Taka miłość się nie zdarza. Pamiętajcie, dbajcie o to. A ja lecę do chaty się pakować, bo jutro mnie czeka długa podróż. Bo najpierw Łódź, potem Warszawa, a na samym końcu morze. A jakie morze, to już zobaczycie w kolejnym odcinku. No i teraz, kochani, <laughs> Moja szafa po prostu wszędzie. O, w sumie nie jest chyba tak źle, nie? Dobra, trzeba teraz powybierać wszystkie rzeczy, bo nad morzem może być, słuchajcie, chłodno, zimno, słonecznie, ogólnie wszystkie pory roku tam są. Więc teraz się pakujemy wspólnie i co? I lecimy z tym tematem. <laughs> No i zaczynamy pakowanie. Ja pierdzielę, wam powiem, że to jest... Będzie ogólnie szybka akcja. <laughs> Udało się, kochani, zrobić całe szczęście. Wszystko zmieścić. I o to w tym wszystkim chodzi, że się udało. Że już jestem po tym. Teraz tylko została mi praktycznie kosmetyczka. Została mi i w sumie tyle. No i sprzęt, wiadomo, nie? A to do plecaka sobie zawsze ładuję. No ogólnie fajna jest ta walizka, potem wam ją pokażę, bo wam powiem, że tą walizkę, co miałem wcześniej, ogólnie dwie walizki, co miałem wcześniej, kupiłem je za 6-7 stów. To się rozpierdzieliły, posłuchajcie, pierwszym razie. Jedną walizkę rozpierdzieliłem, jak leciałem do Kolumbii, skupiłem nową, to ją po prostu, no, niestety nie wytrzymała. I już na lotnisku, słuchajcie, wylądowała trochę tak krzywo, ale uważam, że to jest wina walizki niż tam tych ludzi, ponieważ, no, gówno totalne. <laughs> Za przeproszeniem. A teraz mam, kochani, taką walizkę też. No jutro wam pokażę. No, więc jutro, słuchajcie, jest nowy dzień, nowe przygody. A jutro idziemy do Łodzi, Warszawy, a potem, kochani, lecimy do hotelów nad morzem. Zajebiste. No. <laughs> No i kończymy, słuchajcie, ten odcinek takim małym wierszem. Na górze róży, na dole fiołki. Latino amore. Kocham was, moje aniołki. <laughs>